Jako jedyna marka komercyjna stworzyliśmy konkurs, który jest świętem designu i ma bardzo, bardzo wartościowy poziom prac i właściwie jest traktowany na równi z innymi podobnymi międzynarodowymi konkursami, które są organizowane przez światowe media. Marka Siemens ma w swoim DNA, w swoim sercu kształtowanie przyszłości. Cały konkurs Future Living Award ma za zadanie wychwycić ludzi, którzy są w stanie stworzyć pewne prace, które nas zainspirują.
Był pan w jury konkursu. Czego oczekiwaliście od zgłoszonych prac?
Trudno powiedzieć, żebyśmy w ogóle czegoś oczekiwali, kiedy temat jest tak abstrakcyjnie szeroki, bo każdy z nas się zastanawia nad czasem, każdy inaczej go przeżywa, każdy inaczej go liczy, każdy inaczej go waży. Więc myślę, że podchodziliśmy do wszystkich prac przede wszystkim z zaciekawieniem, w jaki sposób temat czasu, a zwłaszcza osadzenia go w przyszłości i w połączeniu z nowoczesnymi technologiami będzie opowiadał nam jakąś historię, której być może w ogóle nie braliśmy pod uwagę.
Jak widzi pani rolę festiwali designu w kreowaniu, prognozowaniu trendów?
No to jest jedna z bardziej kluczowych ról. My w ramach trend huntingu bardzo często jeździmy na różnego rodzaju festiwale designu i w Polsce, i za granicą. Przede wszystkim po to, żeby obserwować jakieś zupełnie nowe rozwiązania, pozwalające odpowiedzieć na problem, który dzisiaj jeszcze nie istnieje, ale będzie istniał w przyszłości.
Bardzo cenna inicjatywa. Cieszę się, że możemy po raz kolejny uczestniczyć w tej gali, gdzie poznajemy wizję młodych duchem projektantów, którzy w tym roku mówią o przyszłości w kontekście czasu, jego upływu, a i tego, co możemy z nim zrobić, żeby go zatrzymać, żeby go wykorzystać.
A jak to jest z nowoczesnymi technologiami? Wkradają się coraz bardziej w nasze życie, czy może będą je ułatwiać, czy stanowić pewne ryzyko?
Ja myślę, że technologie staną się immanentną częścią naszej rzeczywistości, jeżeli już nie można mówić o tym, że takimi nie są, bo wydaje mi się, że tak jest. Myślę, że one będą jeszcze pełniej w nim uczestniczyć, chociaż może nie będą aż tak widoczne, będą pracowały w tle. I wszyscy mają nadzieję, że to w jakiś sposób zmieni naszą percepcję tej rzeczywistości również w obszarze czasu. Czyli mamy gdzieś głęboką zakodowaną nadzieję na to, że one pomogą nam czas odzyskać, po to, żebyśmy go mogli przyjemnie marnować.